Biegno sarny poprzez pole, mówię, trafić szanse marne. On mi na to odpowiado: jo tam zawsze se wygarnę. Mięsiorz nigdy. Rozstawione bylim w polu, patrzę, zając słupka stoi, tamten pierze wprost do niego, cze ôn Boga się nie boi? Mięsiorz nigdy nie odpuści, mięsiorz nigdy nie odpuści, co wylezie mu przed lufę, nie pożyje se a juści. Idzie w miocie chmara byków, nikt z nos broni nie podnosi. Tamten wali dwa z ekspresu, w mordę dać mu aż się prosi. Mięsiorz nigdy! Już wychodzi dzik na linię, do kumplowi znak, niech strzeli. Tamte żro sie, twoje, moje, jakby zwierza nie widzieli. Mięsiorz nigdy nie odpuści, mięsiorz nigdy nie odpuści, co wylezie mu przed lufę, nie pożyje se a juści. Ido dziki z kukurydzy, ty odpuścisz, grubo lochę, taki wali, co wylezie, nie przejmuje się ni trochę. Mięsiorz nigdy. Chce z dziczyzny parę deko, prosi, żeby się podzielił, mo dwie kozy w bagażniku, a kłamie, że jedno strzelił. Mięsiorz nigdy nie odpuści, mięsiorz nigdy nie odpuści, co wylezie mu przed lufę, nie pożyje se a juści. Nie rozpozno, ale strzylo, prowadząco walnie lochę, sprzętu mo za 100 tysięcy, a rozumu ani trochę. Mięsiorz nigdy.
Byka walnie największego, bo mo w domu wielgo ścianę. Potem dzwoni i sie pyto: „Ni mosz tam łba na podmianę?” Mięsiŏrz nigdy nie ôdpuści, mięsiŏrz nigdy nie ôdpuści, co wylezie mu przed lufę, nie pożyje se, a juści. Różne ludzie są w gromadzie, a tych, co sie sparszywili, to wyciorem lać po zadzie, bez litości, moi mili. Mięsiŏrz nigdy. Jak my sami nie wyplewim tego chamstwa w naszyj grupie, to nie dziwta sie, jak będzie społeczeństwo mieć nos w dupie. Mięsiŏrz nigdy nie odpuści, mięsiŏrz nigdy nie odpuści, co wylezie mu przed lufę, nie pożyje se, a juści.